Rozdział trzeci. Martwy dom, niesamowite światełko, kogo pochowano w kamiennym kurhanie, znaleziska, dyskusje, kurhanek Maryli, odkrycia w martwym domu, papierosy Syrena i szminka koloru cyklamen, zdumienie. Obudził mnie daleki grzmot nadciągającej burzy. W malutkim namiocie było duszno. Czułem, że mam czoło wilgotne od potu. Rozsunąłem długi zatrzask i wypełzłem ze śpiwora. Zerknąłem na fosforyzujące wskazówki zegara. Zbliżała się północ. Znowu usłyszałem głęboki grzmot i przypomniałem sobie, że burze bywają tutaj gwałtowne i długotrwałe. Nad lustrem jeziora tworzy się jakby próżnia, do której ciągle powraca i kotłuje się nad okolicą. Po omacku odnalazłem pudełko zapałek i papierosy. Zapaliłem, wdziałem długie gumowe buty i rozsznurowałem wyjście z namiotu. Ogarnął mnie duszny zapach lasu. Noce były tu dziwnie widne i jak na dłoni miałem przed sobą całe nasze obozowisko. Szereg malutkich namiocików rozstawionych na skraju lasu, od jeziora aż po stok wzgórza, gdzie znajdowało się cmentarzysko. Nieco dalej, w głębi lasu, stał duży namiot gospodarczy, a obok śmiesznie przyklęśnięty namiocik dwóch rybaków turystów, którzy przyrośli do nas jak jemioła do drzewa. Byli to hałaśliwi młodzi ludzie, chudy Genek i gnuśny Kazek, właściciele dwóch motocykli, napełniających nasz cichy obóz palbą wybuchów i straszliwym jazgotem. Teraz obóz trwał w ciszy. Chwilę stałem nieruchomo, wpatrując się w mrok zalegający cmentarzysko. Nie widziałem stąd kurhanów, powłoką z kamieni okrywających swą tajemnicę. Szkielety ludzkie przyozdobione w brąz i złoto. Ciemność kryła także magiczne kręgi, w których być może przed niespełna 2000 lat pod okiem jednorękiego boga Tiusa palono ogniska i odbywano groźne thingi, sądy żywych i umarłych. Jezioro pachniało rybą i wodorostami. Woda była gładka, gęsta i czarna. Skądś z daleka, z drugiego brzegu, dobiegało urywane poszczekiwanie psa. Drgnąłem zaskoczony błyskawicą, która przemknęła nad horyzontem. Ale długo czekałem, zanim odezwał się grzmot. Burza przechodziła gdzieś bokiem. Wtem zobaczyłem światełko. Małe, nieruchome światło. Błyszczało w tym samym miejscu, gdzie za dnia widziało się wyraźnie pusty, niezamieszkany dom łowcy raków. Świeciło się okno martwego domu, jak chyba nazwałby go autor powieści detektywistycznych. Na palcach wbiegłem między namioty. W trzecim od jeziora spał Paweł. Obudził się natychmiast, gdy tylko nad jego głową poskrobałem paznokciem płótno. A może jeszcze wcale nie zasnął. Była to przecież jego pierwsza w życiu noc w takim obozowisku. Chodź, Pawle, w martwym domu pali się światło. Roześmiałem się, tak wydał mi się pocieszny. Rozczochrane włosy zjeżyły mu się nad czołem, zakrywając oczy, a spod nich wyglądał jakby wielki i jakby ogromnie zdumiony nos. Jutro, Pawle, wsiądziesz w kajak i dokładnie zbadasz martwy dom.
Jutro? Ja to zaraz zrobię. Gdzie są wiosła? I począł podwijać nogawki piżamy. Przeraziłem się. Nie, nie, teraz nie. Boisz się? Zadrwił. Jeśli się boisz, to ja sam tam popłynę. Nie boję się, tylko... Tylko, podchwycił, nasz kajak ma dziurę. Dziurawy? Nie widziałem tam żadnej dziury, kiedy go montowaliśmy. A ja potem zauważyłem. Proszę cię, nie sprzeczaj się ze mną, rzekłem z gniewem. O, zgasło, zawołał Paweł. Drugi brzeg był już zupełnie ciemny. Martwy dom zginął w mroku. Może ktoś zasłonił okno, a może zgasił światło i dom opuścił. Czy jesteś pewien, że tam nikt nie mieszka? Nie dowierzał Paweł. Jutro zreperuję kajak. Po południu, po pracy, popłyniesz tam i sam się przekonasz. Dom jest pusty, bez podłóg, bez futryn. Kazałem mu iść spać. Jutro od rana czeka go przecież ciężka praca przy wykopach. Ociągając się, poszedł wolno do swego namiotu, a ja, radośnie zacierając ręce, poczłapałem do siebie. No, dam ja mu babki i kumplów, rozmyślałem, zapinając śpiwór. Nie zapuści brody, nie będzie się bisurmanił na sopockiej plaży. Zobaczy chłopak, jakiego ma braciachę. A swoją drogą, jak to dobrze się stało, że w nocy obudziły mnie grzmoty i wyszedłem z namiotu. Inaczej przegapiłbym tajemnicze światło w martwym domu. Martwy dom, martwy dom, powtarzałem w myślach. I było mi bardzo wesoło. Nazajutrz przed południem Andrzej pokazał mi zabytki odnalezione w rozkopanym kurhanie. W swym zeszycie sprawozdawczym zanotował. Była to duża, dobrze zachowana mogiła o średnicy przeszło 15 metrów i wysoka na około 1,5 metra. Na szczycie jej leżał podłużny głaz, stela. Po zdjęciu wierzchniej warstwy ziemi ukazał się regularny stożkowy nasyp kamienny, dołem obwiedziony kręgiem z kamieni. Po zdjęciu kamieni, których ilość ocenić można na jakieś 4 wagony, zarysowała się nieco na północ od środka kurhanu, na ciemnym, jednolitym tle dawnej próchnicy, podłużna, jaśniejsza plama mająca kształt wanny. Plama ta, będąca jamą grobową, miała długość 3,75 metra, a szerokość 2 metry. Po przekopaniu jej do głębokości 1,75 metra od dawnej wierzchniej warstwy zobaczyliśmy szczątki szkieletu kobiecego leżącego na prawym licu i wyposażonego bogato w rozmaite ozdoby. Zwłoki pochowane ongiś w ubraniu złożone były na desce drewnianej i deską przykryte. Dochowały się duże kawały desek, a nawet szczątki ubrania w tych miejscach, gdzie stykało się ono z brązami i uległo konserwującemu wpływowi śniedzi brązowej. Dotrwały także niektóre kości szkieletu, obojczyki, kości obu przedramion, część żeber, miednicy i goleni.
Obejrzałem rysunki i zdjęcia odbite na powiększalniku, który Andrzej miał w namiocie gospodarczym. Na przedramieniu szkieletu leżały bransolety brązowe. Na obojczykach znajdowały się dwie bliźniacze fibule, czyli agrafy z brązu, zdobione srebrnymi filigranami i przeznaczone zapewne do przytrzymywania spodniej szaty. Trzecia zapinka, odmiennej formy, umieszczona wraz z klamrą brązową na piersiach, służyła do spinania płaszcza. Na szyi tkwiły paciorki szklane, wisiorek ze złota i klamry srebrne, tworzące części składowe naszyjnika. Na brzuchu znalazła się sprzączka brązowa od pasa, na czaszce leżała w kierunku poprzecznym duża szpila haczykowata, która była ongiś wpięta we włosy. Położyłem sobie na dłoni złoty wisiorek, podniosłem go do oczu. Tak pięknej i misternej roboty nie powstydziłby się chyba żaden najsławniejszy średniowieczny złotnik. Jak sądzisz, ile lat liczy sobie ta ozdoba? Zapytałem Andrzeja. Około 1800, a może jest i odrobinę starsza. Wisiorek miał kształt gruszki. Był w środku pusty i składał się z półkuli blaszanych i przylutowanego doń stożka z wgiętymi ścianami, zakończonego 5 kuleczkami. Górna część wisiorka opleciona została zwojami spiralnie skręconych drucików, zaś część dolna podzielona była na 7 pól trójkątnych. U góry wisiorka widniało uszko, przez które ongiś przewleczono sznureczek z nanizanymi paciorkami. Sznurek spinały dwie klamry brązowe, podobne kształtem do litery S i dlatego nazwane esowate. 1800 lat, mruknąłem, ważąc w dłoni złoty wisiorek. Do tej pory znamy z naszego terenu zaledwie dwa egzemplarze podobnej ozdoby. Jeden odkopano w miejscowości Ciepłe w powiecie kwidzyńskim, a drugi odnalazł profesor Józef Kostrzewski w Odrach w powiecie chojnickim. Oglądałeś przecież cmentarzysko w Odrach. Są tam takie same jak tutaj kurhany kamienne ze stelami i kręgi magiczne. Poza tym znaleziono identyczne wisiory w Meklemburgii, na wyspie Bornholm, w Danii i przede wszystkim w południowej Szwecji. I ten wisiorek i te wszystkie fibule, które odkopaliśmy w naszym gąsiorskim kurhanie, mają swe odpowiedniki w Szwecji. Możesz się sam o tym przekonać. Mam tu książkę szwedzkiego uczonego Oskara Almgrena o chronologii fibul w północnej Europie. Znajdziesz tam rysunki fibul odnajdowanych na starych cmentarzyskach w Skandynawii. Porównasz je z tymi, które tu odkopaliśmy. Zobaczysz, że są identyczne, bliźniacze. Innymi słowy, ta pani odkopana w Gąsiorach była Szwedką, Gotką. Czy to nie wszystko jedno? Nie wszystko. Pamiętasz, mówiłem ci kiedyś, protoplastami Szwedów są dwa ludy, Goci i Swijonowie. Ta odkopana przez nas pani była Gotką. Chwyciłem Andrzeja za guzik od koszuli. Nabyłem ten gest od doktora Narkuskiego.
Jak to jest, powiedziałem, próbując uśmiechnąć się słodko. Jeśli w starym grobie odnajdzie się u nas na przykład jakąś germańską ozdobę, Niemcy krzyczą: germańskie wyposażenie grobu, to był pragermanin. Wy zaś mówicie: hola panowie, zapominacie o czymś takim jak moda, wędrówka przedmiotów, import, handel. To był Słowianin, tylko że nosił importowane germańskie ozdoby. Odnalazłeś teraz skandynawskie fibule i wisiorek, a wołasz: to była gotka ze Skandynawii. Czemu tym razem zapominasz o wędrówce mody i wierzeń? Andrzej miał głęboko osadzone niebieskie oczy. Kiedy był gniewny, oczy te jakby jeszcze głębiej się zapadały, malały i wkręcały się w przeciwnika jak dwa świderki. Tłumaczyłem ci już kiedyś, zawołał z gniewem, że nie wolno pochopnie wnioskować na podstawie jednego czy dwóch znalezionych przedmiotów. Potrzebny jest cały zespół zabytków. Ważny jest sposób i miejsce pochówku, ułożenie szkieletu, broń, ozdoby, ceramika. Powiedziałem gotka, bo wszystko na tym cmentarzysku jest zrobione na sposób gocki, a każde znalezisko, każdy wisiorek i fibula to potwierdza. Przerwał i pobiegł do swego namiotu. Wrócił z niedużą książką. Otworzył ją i zakrywając dłońmi drukowany tekst, wskazał mi fotografię. Co ci przypomina to zdjęcie? Zobaczyłem najpierw mały i rzadki sosnowy lasek, rozciągający się jakby na stoku wzgórza. Między drzewami tkwiły w ziemi podłużne, wysokie głazy, stele kamienne. Było to jakby zdjęcie fragmentu magicznego kręgu i kilku grobów płaskich, jakich pełno jest na naszym cmentarzysku. To chyba zdjęcie naszego cmentarzyska w Gąsiorach, bąknąłem niepewnie. Co to za książka, Andrzeju? To jest praca hrabiego von Oxenstierny, Die Urheimat der Goten, kolebka Gotów. A to zdjęcie przedstawia cmentarzysko gockie w Valoxsebi w południowej Skandynawii. Milczałem skruszony. Dodał więc, żeby pognębić mnie do końca. Nie wnioskuję na podstawie jednego wisiorka lub fibuli, ale przecież wszystko tutaj jest jakby gockie. Ten nasz pejzaż z tym wąskim jeziorkiem, kamieniste wzgórza porośnięte wrzosem, kurhany ze stelami, kręgi kamienne, wszystko do złudzenia przypomina południową Skandynawię. Bo powiadam ci, że właśnie stamtąd przybyli kiedyś ludzie, którzy pochowani zostali w tych kurhanach. Agnieszce, jak ją nazwałem, przydzielił Andrzej do pracy największy kurhan na naszym cmentarzysku. Kurhan Agnieszki nosił porządkową liczbę 13 i miał 16 metrów szerokości. Brakowało na nim steli, a zamiast niej na szczycie widniał lej. Może to ślad po późniejszym wkopie? Może ten kurhan jest wyrabowany? Martwił się Andrzej. Od jednej strony kurhan został jakby nadgryziony. Na wiosnę 1945 roku, w czasie ofensywy radziecko-polskiej na Pomorze, Niemcy umieścili tutaj stanowisko karabinu maszynowego. Kurhan znajdował się bowiem na szczycie wzgórza, roztacza się stąd wspaniały widok na jezioro i na wzgórza sąsiedniego brzegu, skąd właśnie nadciągały radzieckie i polskie wojska.
Drzewa na kurhanie wycięto i aż do południa operowało tu słońce. Podejrzewałem, że tylko dlatego Agnieszka chciała pracować przy 13. kurhanie. Jednocześnie mogła się opalać. Kłopoty zaczęły się, gdy zdjęto wierzchnią warstwę ziemi i roślin. Ukazała się pod nią, rozrzucona przez niemieckich żołnierzy, niekształtna kupa kamieni. W żaden sposób nie można było odnaleźć kamiennego koliska, które zazwyczaj wyznaczało u podstawy cały kurhan. No, będziesz ty miała się z tą trzynastką, powiedział Andrzej. Ale Agnieszka spokojnie zabrała się do pracy. Kucnęła na malutkim stołeczku i wystawiając do słońca obnażone plecy, przenosiła na papier z podziałką milimetrową kształt każdego kamienia na kurhanie. Wszystkie warstwy kurhanu należało bowiem dokładnie przerysować. To z ich ułożenia odczytywano później jego dzieje. Odwiedziłem Agnieszkę, choć rozmowy między nami nie zawsze przebiegały sympatycznie. Jesteś, Agnieszko, coraz piękniejsza, powiedziałem nieśmiało, sadowiąc się obok niej na drugim stołeczku. Na szyi wisiała mi lornetka. Od czasu do czasu przykładałem ją do oczu, żeby śledzić ruchy dzikiego łabędzia pływającego na środku jeziora. Agnieszka? Dawniej nazywałeś mnie Babie Lato. Zdaje mi się, że nigdy nie pozbędziesz się manii przezywania. Określam ludzi imionami, na jakie moim zdaniem zasługują. Mój młodszy brat Paweł powinien mieć na imię Karakala. Jest małoduszny. A jak byś nazwał doktora Andrzeja? Jordan, profesor Jordan. To nazwisko przypominałoby trochę mnicha z VI wieku, Jordanesa. Wyobraź sobie, jakby to dźwięcznie brzmiało. Nie ulega wątpliwości, że ten kurhan stanowi mogiłę znakomitego gockiego wojownika, powiedział z powagą profesor Jordan. Andrzej jest za młody jak na takie godne imię. Dlatego nazywam go po prostu Andrzej. Dlaczego ochrzciłeś mnie Agnieszką? Nie wiem. Roześmiała się. Była to piękna dziewczyna o podłużnych i jakby nieco skośnych oczach. Gdy uśmiechała się, wszystko w niej jeszcze bardziej piękniało. Patrząc na nią, odczuwało się wielką radość. Zdarzało się jednak, że kłóciliśmy się o drobiazgi. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że babie Lato miała w swym charakterze coś despotycznego. Lubiła narzucać swą wolę i swoje zdanie. Obcowanie z nią to była jakby ciągła wojna podjazdowa. Dlatego też właściwie nie cieszyłem się, że spotkałem ją w Gąsiorach. Nasza znajomość mogła się skończyć bowiem bardzo nieciekawie. Będę cię nazywał Marylą. Marylką, powiedziałem. Pamiętasz mickiewiczowski kurhanek Maryli? Co to za piękny kurhanek, spodem uwieńczon jak wianek. Marylo, o tej porze jeszcześmy się nie widzieli. Jeszcześmy się nie ścisnęli, Marylo, zaszło zorze. O, nieprawda, ta ballada nie ma nic wspólnego ani ze mną, ani z tobą. Proszę cię, nie nazywaj mnie Marylą, już wolę być Agnieszką. Taka była. Łatwo się złościła i gniewała. Ale jej złość i piękność, jej zalety i wady były mi obojętne.
Z martwego domu Paweł wrócił przejęty dokonanym odkryciem. Dom jest zupełnie niezamieszkany. Gołe mury z sufitami i dachem, okna zabite deskami. Oto, co znalazłem na piętrze martwego domu. Pokazał dwa munsztuki papierosowe przybrudzone szminką. Damskie papierosy Syrena ze złotym ustnikiem i czerwonym śladem szminki. Kobieta była dzisiejszej nocy w martwym domu, rzekł, drapiąc się w czubek świecącego nochala. Dziewczęta z naszej ekspedycji nie palą papierosów, zastanawiałem się głośno. Okolica bezludna, letników zdaje się nigdzie tu nie ma. Skąd się tam wzięła owa dama? I do tego o 12 w nocy, gorączkował się Paweł. I zapewne była tam sama, bo żadnych innych śladów czy niedopałków nie zauważyłem. Zresztą może te niedopałki pozostawiono kiedy indziej. Wyjąłem z papeterii dużą kopertę i wrzuciłem do niej dwa munsztuki. Podpatrzonym u archeologów zwyczajem napisałem na kopercie metryczkę znaleziska. Dwa niedopałki papierosów Syrena, pobrudzone szminką koloru cyklamen. Znalezione dnia 20 czerwca w martwym domu. Tak, Pawle, rzekłem z powagą. Musisz dokładnie zbadać tę sprawę. Dziś w nocy trzeba obserwować, czy znowu nie pokaże się tajemnicze światło. Martwy dom czyni bardzo ponure wrażenie. Pusty, wymarły, obrastają go jakieś dzikie krzewy i trawa do pasa. Nie dostrzegłeś śladów przed domem? Trawa w żadnym miejscu nie wyglądała na zgniecioną. To dobrze, to nawet bardzo dobrze, mruknąłem zagadkowo. Munsztuki ze śladami szminki. Ha, to interesujące. Paweł począł wciągać składak na brzeg, a ja chyłkiem udałem się w odwiedziny do Andrzeja. Przyszedłem ci podziękować, powiedziałem, przykucnąwszy u wejścia do namiotu. Odłożył na bok czytaną gazetę. Podziękować? Za co? No przecież wiesz za co. Popatrzył na mnie niepewnie. A tak, tak, wiem. Jeszcze raz ci dziękuję. Proszę cię uprzejmie, skinął mi grzecznie głową i znowu zabrał się do czytania gazety. Byłem już o krok od swego namiotu, gdy Andrzej chwycił mnie za ramię. Doszedłem do przekonania, że jednak nie wiem, za co mi dziękowałeś. Cii, syknąłem. Wciągnąłem go do siebie, starannie zamknąłem wejście. Dziękowałem ci, ponieważ poszedłeś w nocy świecić w tym pustym domu na drugim brzegu. Nigdzie nie byłem, nigdzie nie świeciłem. Nie? Przecież opowiedziałem ci wczoraj, jaki jest Paweł, że chciałbym go tu przy sobie zatrzymać, ale muszę go czymś zaintrygować. Prosiłem cię, żebyś którejś nocy zapalił świeczkę w tym pustym domu. No tak, ale to nie miało być zaraz wczoraj. A jednak wczoraj paliło się tam światło. Śniło ci się. Słowo honoru, Paweł też widział. Andrzej wzruszył ramionami. Nic nie rozumiem. W każdym razie ja tam nie byłem. Nie byłeś? Nie świeciłeś? Andrzej ciężko westchnął. Tomaszu, czemu nie zajmiesz się gotami?
O 12 w nocy, skuleni w składaku, wypatrywaliśmy z Pawłem pojawienia się światła w martwym domu. Czekaliśmy do pierwszej. Bezskutecznie. Paweł ziewnął. Zdradź mi, Tomaszu, dlaczego wymyśliłeś tę historię z dziurą w kajaku? Dokładnie obejrzałem twój składak. Nie było w nim dziury. Przyznaj, bałeś się jechać w nocy do martwego domu. A dlaczego dziś jestem gotów tam pojechać? Nie wiem, jesteś dziwny. Dziwny? Wybuchnąłem gniewem. Wariat jestem, wariat, rozumiesz? Ba, o tym wie cała nasza rodzina. Tylko ty jeden żyłeś dotąd w słodkiej nieświadomości, ucieszył się Paweł.